I'm not a man, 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 i am Kiedyś to ci były bezsolutkie czasy, mleka, miodu, opór, nie zbrakło kiełbasy. Świniaki nam rosły, miło było patrzeć, kto by tam się martwił, o czy Tumna gospodyni dzieciaki chowała, tłuszczówki obiadek dla nich gotowała. Kto by tam pomyślał, że będzie przemiana i zamiast masełka w się podziały te TGR-y, tłuszczutkie świnie, juzdne obiery że taka sianka i świetanka, dziś tylko gnaty rzucał do boganka. Jasio traktorzysta, woził co się dało niczego w plewiku mu nie brakowało chociaż technologia nieco przestarzała, lecz większa wydajność była z hektara Nasze dobrodziejstwa znali też na wschodzie. Eksportować świnie było wtedy w tym wodzie Polacy, kojaracy wszystko rozdawali, aż do w na naszych rozebrali. Gdzie się podziały te tgr y tu też ginie. jurne Omiary, gdzie ta kaszlanka? świetanka, tyś tylko dla już ty, do garnka. nauka,